JABBAXD. Dzisiaj zagramy sobie w Rumble Hockey. Fajną grę, grę. O to chodzi w tej grze, że musimy grać na jakiejś mapie i musimy strzelić gola. E, jedną rundkę zagrałem i wygrałem, bo grałem z botem, ale zobaczymy, czy teraz dobrze mi pójdzie e, g- zagrać w tą grę. To jest taka podo- trochę podobna do Clash Royale, coś takiego. Dobra. To jest teraz banalne już. Dobra. Jakiegoś bombę dajemy. Nie wiem totalnie, kto to jest, ale dobra. A byczka. Aha, to teraz ten. Mogę już normalnie sobie. O, trafiłem gola. Dobra, spoko. Przycią- przyciągnąłem jakiegoś gościa. Co? Dobra, łatwo, łatwo było to wygrać w ogóle, bo banalnie. Open, dobra. O! Trafiliśmy ja, no, jakąś nową epicką kartę, jeśli dobrze wiem. Zobaczymy. Tak, jest. Dobra. A, i możemy ulepszyć sobie jakąś pandę, lazy. Coś takiego. Nie wiem, co to totalnie jest, ale dobra. Zobaczymy, jak teraz no, pójdzie. O, dobra. Nie, dobra. A, i play, dobra. No to zużyjemy tego. Ta karta jest chyba bardzo dobra, jeśli dobrze wiem. Byczka dajemy? Co? Już pierwsza rundka i w ogóle wygrana. O, coś się z- chyba... Nie, nie zlagowało się. Przez chwilę myślałem tylko. Tutaj już gram z takimi trochę botami. Jeśli dobrze wiem. Dobra, dajemy jakąś pandę. A, gola. A, dwa gole już trafiłem. Jakimś cudem. Mm, o, może tego wilka damy. Gol. Dobra. On jest bardzo dobry chyba. Jeśli dobrze wiem. O, trzy godziny trzeba czekać. A, możemy się nazwać. Spoko, no to nazwiemy się oczywiście Jabba X, Jabba, Jabba, JABBAXD. Jabba X D. Dobra. Ok. No i jestem. Tutaj. A, mamy jakąś... O, o pięć gemów. Spoko. Do cztery klejnoty mamy, więc sobie kupimy. I mamy ulepszenie jakiegoś tygryska. Dobra, ulepszamy. Co on daje? Stamina to chyba tamte życie, coś takiego. Nie wiem. O, kluby można. Może dołączymy. O, kod J J-ka.
A, dobra. E, znajdziemy sobie jakiś fajny klan. Tylko je... jaki można tutaj... O, jakiś... O, ten, wbijamy do niego. O, do nas. Dobra. Co tu mamy? A, że za reklamę jeszcze można... Dobra, no to... A, mamy jeszcze jakąś skrzynkę. O, trafiliśmy jakiegoś nowego już typa. Kroko. Epicka karta. To może zamiast yy, magnesu, nie wiem. O, ulepszam kanona. Czy coś jakoś tak. E, dobra, no to lecimy z następną rundką. Teraz już mogę sto na stówę. Kara. Już pierwszy gol? Jedna sekunda minęła. A nie, nie, dziesięć sekund, przepraszam. Dobra. Tego armatkę dajemy. I zobaczymy, co robi ten nowy epicki, jakby to powiedzieć. A nie, bo mogę trafić gola, to wolę trafić sobie gola. Ale zobaczymy. Ładuje mi się. O, gol. O. I co on robi? Wow, ile on wali. Wow, dobra. Spoko karta to jest. Co? Tak szybko wygrałem? To chyba było czterdzieści sekund, coś takiego, dobra. Dostaliśmy jakieś rzeczy. O. O, może otworzymy Golden Chesta za reklamę. Zobaczymy, co to. Mam dość tej roboty, co tam? Dobra. Poczekamy, musimy poczekać aż dwadzieścia sekund. Mm, co to? A, to chyba jakaś robota, nie wiem, o co tam chodzi. Muszę poczekać jeszcze osiem sekund, spoko. I otworzymy złotą skrzynię, może coś... E, no, może coś trafimy właśnie. Dobra, jest. I otworzymy? Kroko. Do jakiegoś tigera? Nie, nic. Ale możemy dwieście pięćdziesiąt aż potrzeba. Do niego na razie nie ulepszam ich, bo nie opłaca się mi. A. Yy, o, mamy jeszcze takie coś do otworzenia. O, trafiliśmy chyba Lovera. Co to jest? A, myślę, że to... Nie wiem, czy... Nie wiem, co on robi, ale tak jak wygląda, to chyba, że ktoś się w nim zakochuje. O, mamy jeszcze jedną skrzynię.
Dobra. E, fajna skrzynia. Dobra, ulepszamy krok. <laughs> Jeden, jeden. Dobra, mamy. Kroko. Ulepszamy. Spoko. I teraz... O! Nowy, nowy ten. Jak to się nazywa? Nowy poziom, no. W tej grze. Jeśli widzicie, ciągle trafiam na tych samych ludzi, co mają tyle puszek, więc chyba to są dalej boty. Jeśli... O, dobra. Bliska. Co? Ten, ten normalnie... Ten. Te, jak to się nazywa? Ten tygrys normalnie zabił. Gość też ma kroko. Dobra. O, będzie trudno z nim powalczyć tu. Bo gość dobre rzeczy ma. A on potrzebuje tego gościa. Boję się, że trafi. Po co ja to <laughs> zrobiłem? To taka... Sobie... Uuu, trafił mi, trafił mnie. Trafił, trafił. Nie wiem, czy mam jakieś szanse w ogóle z nim. Lazy, lazy. Dobra. Ten kroko je mega dużo wali. I, i rozwali mi bramkarza? Dobra, kroko. Nie, dlaczego? Dobra. Muszę go dać. Podaj. Nie, no. Fireball. Mm, dobra, żyję. Jakie to zabieranie sobie piłki jest. Dobra, gol, wygraliśmy. O, możemy emotki sobie używać. Dobra, spoko. E, dobra, nieważne. Tam też dali. O, mamy coś? Nie, ale za to możemy ulepszyć jakiegoś tutaj. A, pięć golda, malutko. Dobra. Y, co my tu mamy jeszcze? sto pięćdziesiąt aż. To ja chyba będę zbierać na tego sto pięćdziesiąt na niego, tylko ulepszę jakiś tutaj takich słabszych już na pie, e, na, za pięć golda. dziesięć, dobra. Co to jest? Dobra. E, teraz sobie zagramy następną walkę. Mo-, dzisiaj chyba dwieście puszek wbijemy. No znaczy, mam nadzieję. Ale wszystkie wygrywamy mecze. Dziwne. I nie, nie trafiłem w ogóle gola. Dobra, byczek Fernando. Czekamy na tego wilka. Dobra. Już mamy gola.
Bum, dostał. Ej, ale to jest dziwne, że ten, yy, gdy dajesz swojego tego typa na innego, to on też dostaje życie. Uuu. O nie, typ dobrze gra. Dobra, trafił mi. Epic goal. Jest, dawaj. Dawaj, zepsuj go. Jest, wygraliśmy. Jest, dobra. Yy, co? Coś dostaniemy? Nie. Tam chyba coś tam pokazywało, że muszę donat zrobić komuś. Patrzę, czy ktoś nie chce ulepszenia jakiegoś. Ale nie chcę, nie chcę. Nie chcę żadnego ulepszenia. No dobra. Yy, a, musimy trafić jeszcze dwie bramki i mamy ten. Yy, mamy jakąś skrzynię dobrą. No dużo golda daje ta skrzynia po prostu. U, mister Fire trafił gola, dobrze. U, Lazy Panda wcięła się. Ej, gość nic nie daje. O co, o co tu chodzi? A daje, daje już. To bot pewnie. To, bo to już wiadomo. Za chwilę Kroko przyjdzie do nich. Chociaż... Tak, Kroko! Bum, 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 bum. O, też dużo atakuje. Aj, nie trafiłem? No co we mnie, co wali, bardzo dużo wali ten byk, no. Boję się, że trafi mi gola. Panda, panda. Aj. Nie, jest, trafiłem gola. Dobra, na luzie. Chyba wygramy z nim. Lazy. Dobra. Aj. Typ za dużo dał rzeczy. Bum. Nie, nie trafiłem. Naprawdę. A już by mecz się skończył. Jest! Trafiłem. Epic, epic mecz normalnie. O! Jezu! Widzicie to, ile ja mam tych wszystkich rzeczy tutaj? Uuu. To chyba na następnym odcinku z Rumble'a, Rumble Hockey e, tego, otworzymy te wszystkie rzeczy, tylko teraz można tylko za, za reklamy. O, ten jakiś fire, e, mogę go ulepszyć i już jeszcze zagramy. A, miałem do dwustu puszek wbić, tak. Tylko unlock se, tylko że nie mogę właśnie. O, otworzymy sobie silver chesta.
Love. O! Start unlock. E! To nie można. Szkoda, że myślałem, że ten, za reklamę można. Dobra. Lazy Panda? Aj. Dobra. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Na easy pokonaliśmy gościa. No, oczywiście jednego gola po prostu. O! Aj, szkoda, że nie ma Lazy Pandy. Mało życia ma. Poczekaj, podaj. Nie, dlaczego on mu nie podał? <laughs> A co to? Ej, chyba był gol. Też mi trafił, jest. Dobra. Jest, dobra. Mamy już tutaj... Aj, myślałam, że trafię tego gola, ale mi się nie udało. Dobra. Dawaj. E, jak tego nie było? Lazy? Jest! Udało się w ostatniej chwili normalnie. Cud, że to się udało. Dobra. Wilka potrzebujesz. Dobra, za chwilę. Tylko niech się mi naładuje wilk. Dobra. Ui! I gol jest! Wygrałem. Dobra. Spoko. Y, ile? Dobra, to dwa tysiące dwudziesty mogę coś takiego. I na koniec odcinka sobie, zag- no to już będzie ostatni, e, e, po prostu ten. Ostatni będzie już, jakby to powiedzieć, e, meczyk. I na koniec otworzymy sobie tą taką skrzynię, nie wiem co to jest. Więc gramy ostatni sobie meczyk, zobaczymy, czy wygramy, czy przegramy, nie wiem. Dobra, mamy tutaj na celowniku, dobra. Tigera. Dajemy. Lazy Pandę. Tego gościa z ogniem. Jak? Co? Ja ich nie pokonuję, Jezu. Dobra, teraz ich strzelę. Strzelę, czy nie? Nie, trzeba mu rozwalić jakimś cudem bramkarza. A, dobra. Mam już ten sposób swój. Nie pliska, nie zgiń wilk. Będzie smutno. Jest! Dobra, gol. W końcu. Udało się. A ten w niego wali.
Co? Jakim cudem to się stało? Nie wiem. Dobra. A uderzyłem, uderzył mnie i... Za dużo ich jest tam, no. Wypadł mi stąd, byczkiem ich pojechałem. <laughs> Dobra. I Lazy Pandę. Gol? Ej, to było w bramce tak naprawdę. Nie. Zgła- zgłaszam oszukaństwo jakieś. Dobra, kogo on teraz będzie potrzebował? O ile będzie potrzebował. No nie, dwa do dwóch. Typ naprawdę. Nie, przegrałem. Dobra, przegrałem, no. Nic. I teraz otworzymy sobie za tą reklamę jakiegoś sponsory chesta. Ile go w ogóle można. Chyba nie można go w ogóle otworzyć tak naprawdę. Unlock. Nie da się, nie da się. A czy są jakieś skrzynie jeszcze tutaj do otworzenia jakieś? Nie, jest jakieś za pięć tysięcy, za pięćdziesiąt, ale tak to nas nie stać. No, nie. Nie ma nic do kupienia, więc bym kończył już ten odcinek. Ale jeszcze ostatni raz zobaczę. Nie, dobra, nie działa. To będę musiał kończyć ten już odcinek z Rumble Hockey'a, więc pa!